Zielona karta właśnie odpływam i mamy pomarańczową kartę, no to idziemy sobie pomarańczową kartę do drugiego budynku. Pomarańczową kartę. A tutaj mnie słoń właśnie goni, czyli ja w ogóle jak was Piggy goni, to jest bot. Nie wiem, może to być też player, ale ci no to skaczcie zawsze, bo jak się skacze, to się szybciej chodzi, możecie zgubić bota. Na przykład drugiego playera będzie gonić bot, prawda? Chodź do, chodź do pomarańczowego. No ja mam gaśnicę i idź do tego samego budynku, tego gdzie jest e, e, żółty safe i tam jest deska. A mnie babcia prawie zabiła i by mnie zabiła. No idź do tego budynku, gdzie złoty Lilson, to tam jest na drugim... Masz Lilson deskę? Masz Lilson deskę? Nie, ja mam gaśnicę. Gaśnicę mam w tym budynku w pomarańczowej karcie. Pomarańczowej.
Chodź do tego budynku. No Wilson, chodź do... Wilson! Wilson! Idź do tego budynku, gdzie... Na strych nie... No idź, Wilson, do tego budynku, gdzie jest ta karta. Czemu? Nie, ja wezmę, bo ja nagrywam. No bo tylko jedna osoba naraz może wziąć. W... No i w y, pomarańczowej karcie ja mam gaśnicę i jestem na dachu. O nie, i Piggy do mnie idą. E, jedna to Luna, jedna... Oh no! Oh no! Oh no, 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 no! Dobra. Dobrze, że ta babcia jest wolna. Nie, słoń jeszcze przyszedł! Słoń jeszcze przyszedł! O nie! Uciekać! Nie, uciekać! Halo, uciekaj. Idą wszyscy!
Wszyscy... Wszyscy idą. Dobra. Idę. Ty bierz! Nie. Myślałam, że ty weźmiesz. Dobra. No już idę, idę właśnie. No i przeszliśmy, zaraz przejdziemy. Zaraz przejdziemy to, przejdziemy true ending. Dobra, widzowie. Zostawcie teraz łapkę w górę, jak to oglądacie. I komentarz, przejdziemy to. Wtedy wam przypnę serduszko, no, to idziemy. No. Wiesz, jak ja zaraz zawał, ja zawał dostanę po prostu. Jak nie... Już, już, już dałam! Dobra, teraz widzowie idziemy. No już, już. Idziemy widzowie do takiej... Teraz idziemy do jednego samochodu. Pod tym samochodem jest e, obrazek, który musimy wziąć, żeby e, zrobić true ending. Sorry, że tak, tak szybko mówię, bo e, po prostu to się za dużo dzieje. Nie, Nilson! Nie, zabije mnie! Tak mnie serce boli, kurwa. Walaj! Szybko uciekaj, dobra, uciekamy, no. Nie, jeszcze nie mam kod. Dobra, muszę kółko, muszę kółko zrobić. Muszę kółko. Wystarczy mi jedna minuta. O nie, jeszcze babcia, jeszcze babcia. Uciekaj! Zaraz, zaraz będzie. Pod tym samochodem fioletowy jest obrazek. Ty, tych luna. Nie mogę wziąć obrazka jakoś, nie wiem co. Nie wiem. Nie, ja tego nie przejdę po prostu. Dobra, y, czterdzieści sekund zostało.
No dobra, to ja idę już do drzwi. W ogóle weźcie te, w ogóle jak to słyszycie widzowie, to weźcie ten obrazek, Boże, bo ja nie wiem, ja właśnie, ja klikam go serio i nie mogę go wziąć jakoś, ale nie wiem, o co chodzi z tym obrazkiem, że nie mogę go wziąć. No, nie wiem, bo ja oglądałam tutorial i na ten true ending i tam było takie. Dobra, to nie możecie ten... Możecie... No, idźcie. Um. Dobra. Jak coś to... No my to chyba przechodzimy, my to chyba przechodzimy, no chyba z pięćdziesiąty raz. Nie pięćdziesiątym. Bo my jeszcze w sobotę to przechodziliśmy. I nagrywałyśmy, ale bez Luny. No i, no i, i nie udało nam się ani razu. No trudno, to jest trudne serio. Dobra, gdzie to wchodźcie, bo już ten um, ending się pokazał. Scenka znaczy. Dobra. To metro. To jest plant znaczy. No plant, plant. No. W ogóle mnie ciekawi, czemu to się nazywa plant. Bo plant po angielsku jest roślina. Bo plant to po angielsku jest roślina. No bocika, idziemy na bociku. Dwójeczkę. Język pali, bo że przyprawę do zupki chińskiej. Bo makaron do zupki chińskiej zjadłam. No. No, ale w ogóle mnie ciekawi, czemu... Kurde. W ogóle mnie ciekawi, czemu ten ziarnior jest fioletowy.
No był ten, jak ziemniak był normalnie. Ja zaklepuję e, e, ten, kartę e, pomarańczowo. A Luna nic. A Luna będzie, a Luna e, jabłka zaklepuje. Ja uciekam, żeby bot się na mnie nie uwziął. Nie. No i zabił kogoś, chyba Lunę, ale nie wiem. O nie, tylko dwójka. No, bo do mnie też bardziej. Ja tu nagrywam. To... Dobra. Nie wiem, jak ja to przejdę. Dobra, zaraz będę mieć próbkę. Będę zaraz mieć zieloną próbkę, bo już idę z młotkiem. Edison, pośpiesz się z toru. Właśnie tylko, tylko e, włożę zieloną próbkę. Dobra. Ale emoc, emocje tutaj, jak na grzybach. Emocje jak na grzybach. Dobra, już kładę e, zieloną próbkę już. I idę ten do... No właśnie już idę odciągnąć. E, ty jesteś w zielonej karcie? Chodź, chodź bocik, chodź bocik, chodź. Chodźcie. No dobrze. No, szybko! Bierz to bombę, bierz to bombę. Szybko.
No. Jest taka... Ja, ja kocham to, ja kocham tę piosenkę po prostu słuchać. I ona jest taka, że serce mi kurde nawala. O kurde, już postawię, dobra. To idziemy z tym koksem, ja nie przechodzę nic. Ja Jezus, kurde. Dobra, ja będę po prostu... Wejdź to mi tu, wejdź to ja nie umiem. Nie trzeba. No, to jest takie stres, stres, stres. Przeszłam. Dobra. Idziemy teraz do forest. Czyli do tej jaskini, co tutaj jest. Dobra, mam już. Ja już sobie O, o.